BMW X5. Dzień dobry. Proszę pana, lewe tylne łożysko jest totalnie rozsypane. Ogólnie podczas jazdy, powiem szczerze, jechaliśmy we dwóch. Nawet wszedłem do bagażnika, bo nie byłem w stanie jednoznacznie sprecyzować, czy to była prawa, czy lewa strona. Nawet jak siedziałem w bagażniku, ciężko było mi stwierdzić, która strona. Natomiast na podnośniku, kręcąc luzem kołami bez obciążenia, lewa strona ewidentnie. Także lewe łożysko wymieniamy i potem robimy testy. Zobaczymy, czy czasem jeszcze nie prawa strona. Natomiast tak, jeśli chodzi o hamulce, no to tu u pana jest dramat z tarczami. Pan ma tutaj potężne tarcze i minimalna grubość to ponad 34 mm, tam niecałe 34,5, a tutaj u pana jest grubo poniżej tej grubości, jest 33. Także tarcze, klocki zdecydowanie do wymiany u pana. Proszę dać znać, czy chce pan je wymieniać. To do usłyszenia, czekam na informacje, dzięki.